Meczu Niemcy, Polska dwa do dwóch. Przed nami tiebreak, horror, koszmar, siatkarski koszmar, który musimy jakoś przeżyć. Polacy doprowadzili do wyrównania. Przegraliśmy z Niemcami w poprzednim secie w ataku czternaście do siedemnastu, ale to my mieliśmy pięć punktowych bloków, a Niemcy żadnego. I to ten element zdecydował o naszym zwycięstwie. Teraz prośba do naszych zawodników. Powtórzyć to jeszcze raz, zagrać podobnie. Marcin Możdżonek pozostaje na boisku. Gramy tym składem, który dokończył tamtego seta. A od zagrywki zaczynają Niemcy. Przyjąć, zdobyć punkt i zacząć od prowadzenia. Kaliberda. Źle przyjmujemy. Piłka po stronie naszych rywali. Uwaga, będzie środek. Kolin. Tego można było się spodziewać.
Wszystko zaczęło się od potężnego serwisu Kaliberdy i Kolin kończy.
Przyjęcie, przyjęcie, jeszcze raz przyjęcie. Cóż za nerwy, cóż za emocje. To jest walka o Igrzyska Olimpijskie w Rio. Teraz Zatorski doskonale w przyjęciu. My gramy tutaj kiwką. Brawa dla Michała Kubiaka. W swoim stylu daje radę.
Z uśmiechem na twarzy, jeszcze spojrzał na Grozera.
No a co ten Vital Heynen znowu tłumaczy e, sędziemu Zenowiczowi? Przecież wszystko było dobrze zrobione.
On będzie tutaj grał tą swoją gierkę. Musimy być na to przygotowani, odciąć się zupełnie od tego.
Marcin Możdżonek. Dobrze, po siatce. Niemcy w przyjęciu. Atak, obrona Marcina Możdżonka. Zaryzykował mocnym atakiem teraz Mika, uwaga. Fromm kończy. Wściekły teraz na siebie Mateusz Bieniek, bo była szansa, aby zdobyć punkt w tej akcji. Ale Możdżonek znowu w obronie, dobrze ustawiony. Dwa do jednego prowadzą Niemcy. Kolin będzie serwować. Muszą uważać nasi przyjmujący. Żałuję tej poprzedniej akcji Marcin Możdżonek, ale nie wspominajmy. Teraz doskonale w przyjęciu, gram środkiem, oj, niedobrze. Beme zagrał blokiem.
Dwóch Niemców skoczyło do tej wystawy. Wyczuli tutaj intencję Łomacza. Kolin na zagrywce.
Potrzebujemy drugiego punktu. Jest piłka w górze. Do kogo Łomacz? Do Kurka. Uwaga, uwaga! Piłka poza boiskiem. Mamy drugi punkt. Grzegorz Łomacz teraz będzie serwować w tym ustawieniu. Dobrze nam szło. Zagrajmy blokiem.
Chwilę, dobrze teraz w przyjęciu Kampa. No nieporozumienie w ekipie Niemców. Możemy to wykorzystać, tylko trzeba skończyć. Kurek! Nie trafił. No nie wykorzystujemy okazji. Dwa punkty przewagi Niemców i teraz będzie serwować Grozer. A mógł być remis.
Nie udało nam się wykorzystać tego nieporozumienia Niemców. Tam Kaliberda nie poszedł na ten atak szóstej strefy, no ale błąd nasz własny w ataku, a teraz Grozer.
Dobrze przyjmujemy jego zagrywkę. Łomacz do Miki. Cudowna akcja. Brawo. Proszę Państwa, pojedziemy do Tokio walczyć o Rio czy nie?
Będzie, ale jeszcze będzie coś sprawdzał, czy nie zrobił Mika przejścia, czy nie dotknął linii trzeciego metra. Popełnialiśmy już takie błędy w tym turnieju.
No tylko nie to, tylko nie to. Punkt dla Polski. Jest dobrze. Kubiak. Dobra zagrywka, tyle trafiony, brawo!
Jest as!
As serwisowy Michała Kubiaka, już mamy remis po cztery. Zaczynamy od nowa, zapominamy o tym, co było.
To jest set dla prawdziwych mężczyzn, dla prawdziwych twardzieli. A wiemy, że Michał takim właśnie jest.
On powiedział i powiem Państwu też, że wysłał pewnego es em es a do swojego kolegi o treści: zrobię wszystko, abyśmy pojechali do Rio. Grajmy teraz, mamy piłkę w górze. Kubiak palcami do Kurka. Bartek musisz, Grozer to broni, ale nie dajemy radę.
Jest!
My dajemy radę, a Niemcy nie. Nie zdążył do tej piłki Kaliberda. Wychodzimy na prowadzenie pięć do czterech. No i czas teraz zarządził Vital Heinen.
Wszystko na siebie bierze teraz Michał Kubiak. Nawet wystawę tej drugiej piłki od razu podbiegł, wystawił.
No nie miał innego wyjścia. Grzegorz odbijał tą pierwszą piłkę. Był wyłączony z rozegrania.
Tak, tak, ale to oczywiście nie bał się. Pokazał rękoma, odejdźcie, ja to biorę na siebie.
Słyszą Państwo, jak krzyczą niemieccy zawodnicy. Naprzód, naprzód, wszystko jest dobrze. Ale to Polska prowadzi pięć do czterech. Do pełni szczęścia jeszcze dziesięć punktów. Jeżeli to będzie do piętnastu. Ale kto wie, czy to nie będzie walka na przewagi z wyższym wynikiem.
Na pewno Państwo chcieliby być już po tym meczu i chcielibyśmy się cieszyć ze zwycięstwa, ale przed nami naprawdę wyjątkowo nerwowe chwile. Michał Kubiak po przerwie nie psuje zagrywki, dobrze. I tego przyjęcia nie było najlepszego. Fromm atakuje, kiwnął, mamy piłkę w górze. Łomacz, Mika, wróciła piłka, grajmy jeszcze panowie w obronie. Przebito Bartek, dobrze. No i teraz ustawić blok, jak zagrają Niemcy, Fromm, blok, out. Punkt dla Niemców. I tak będzie do końca. Ci z Państwa, którzy nie są w stanie tego wytrzymać, może trzeba na razie spojrzeć przez okno na polską zimę.
A tu znowuż tytaniczną pracę w obronie, w asekuracji wykonuje Michał Kubiak. Teraz musi być przygotowany na serwis Fromma.
pięć do pięciu. Szkoda tej akcji, ale wiedzieliśmy, że będzie tak ciężko. Fromm. Mocno, Zatorski doskonale. Bartek Kurek nie broni, Grozer, punkt dla biało-czerwonych, sześć do pięciu.
Dobre rozegranie Grzesia Łomacza. Na pojedynczy blok Bartek bezwzględnie atakuje.
Nie dają, nie dają tutaj nasi siatkarze rozwinąć skrzydeł rywalom, to jest bardzo istotne.
Mateusz Bieniek. Ciekawe, czy zaryzykuje mocny serwis, czy raczej skontroluje tak jak w końcówce czwartego seta.
Dobrze, dobrze Mateusz. Teraz tylko co zrobią Niemcy, uwaga, Kaliberda! Wszepnął tą piłkę.
My cofnęliśmy ręce w bloku, a Kaliberda kiwnął w boisku.
Zmiana w zespole rywali. Patryk Steuerwald za Bemę.
Już nie ta podwójna, tylko pojedyncza. Sam Patryk na zagrywce. Reszta partnerów została pod siatką.
Remis po sześć. Gramy dalej. Zagrał tego Flota. Mika bardzo dobrze w przyjęciu. Mika bardzo dobrze w ataku. Siódmy punkt dla polskiej drużyny. Uśmiechy teraz na twarzach naszych zawodników. Jest dobrze.
Bardzo dobrze gramy w pierwszej akcji. Mateusz przyjął, szybko uciekł na lewe i dostał. I nad blokiem.
Zrobić dwa punkty przewagi. To jest nam bardzo potrzebne. Może teraz przy zagrywce Bartosza Kurka.
Krzyknął coś jeszcze do naszych zawodników Antiga. Niemcy przyjmują zagrywkę Kurka, będą grali środkiem. Wojtaszek poszedł troszeczkę za bardzo do przodu i uciekła mu ta piłka w obronie.
A Colin kończy kolejną akcję pierwszego tempa. Już pokazał Heinen Kampie, żeby zaserwował flotem.
A ja mam wrażenie, że Kampa pytał, czy ma zaserwować flotem, a Heinen powiedział, rób jak uważasz. Mika znowu bardzo dokładnie. Druga linia i punkt, Michał Kubiak.
I zmieniamy strony.
Jest osiem do siedmiu. Jeszcze patrzyłem tutaj na Vitala Heynena, czy przypadkiem znowu nie będzie sprawdzać tego przekroczenia linii. Nie, nic się takiego nie stało. Zmieniamy teraz stronę, proszę Państwa. Prowadzimy osiem do siedmiu i zaczyna się to wsteczne końcowe odliczanie, które znamy od lat. Teraz albo nigdy. Jeśli chcemy pojechać do Tokio, zagrać o olimpijskie paszporty, musimy wygrać w tym tiebreaku. Musimy tu w Berlinie pokonać Niemców. Nie ma innego wyjścia, nie ma innego rozwiązania. Tylko jedna drużyna dostąpi tego zaszczytu dalszej walki o awans do Igrzysk Olimpijskich. Zmiana w naszej ekipy. Załomacza pod siatkę Dawid Konarski. Potrzebujemy tego bloku jak tlenu, jak powietrza, by wyjść na dwupunktowe prowadzenie. Mateusz Mika. Leci ta piłka dobrze, źle przyjmują to Niemcy. No i piłka do Grozera. Skoczmy do tego bloku, jest szansa. Piłka w górze, druga piłka, od razu zdecydował się Kubiak. Cudownie, cudownie zaskoczył teraz rywali. Oni próbowali odpowiedzieć, ale nie trafiają w nasze pole. dziewięć siedem prowadzi Polska.
Co za odwaga! Proszę zobaczyć, co za opanowanie. Punkt. I niczym Japończycy w siedemdziesiątym czwartym takie kółko zrobił Michał Kubiak.
No można powiedzieć, że Michał Kubiak w stylu Nkapeta, ale to jeszcze nie koniec. Jeszcze brakuje nam sześciu punktów. Mika, nie zepsuć tej piłki. Tile w przyjęciu. Grają Niemcy. Nie bronimy ataku Kaliberdy.
Nie widział dobrze Wojtaszek tej piłki, gdzieś mu się tam wyłoniła z pomiędzy rąk blokujących.
Łomacz wraca na boisko. Punkt za punkt. Grajmy punkt za punkt i wtedy będzie dobrze. Kaliberda. Niebezpiecznie.
Przyłożył się, źle przyjmujemy, przechodząca piłka. No i co teraz, postawimy blok czy nie? Nie. Grozer wyrównuje, dziewięć do dziewięciu. Wszystko, co było, jest nieważne, gramy od nowa. Niesamowicie, niesamowicie układa się ten mecz. Musimy teraz przyjąć tą zagrywkę, koniecznie.
Dobrze zagrywa Kaliberda w tiebreaku. Teraz, wcześniej. Zobaczymy jak.
Znowu dobrze, ale my przyjmujemy. Łomacz do Kubiaka, Kubiak. Podbity ten jego atak, ale jeszcze przebijają piłkę naszą stronę Niemcy. Skończmy to, panowie. Spokojnie, Kurek, tak, po prostej, bez żadnych problemów. Wychodzimy na prowadzenie dziesięć do dziewięciu. Niemcy powalczyli teraz w obronie bardzo ofiarnie, ale to my zdobywamy ten punkt.
Dobra kombinacja Łomacza, krótka z tyłu i nad do Kurka, bez bloku.
Marcin Możdżonek. Przy aplauzie polskich kibiców Polska, Polska. Gdzieś to na pewno do niego dociera, chociaż niektórzy czasami mówią, że zupełnie wyłączają się z tego, co dzieje się wokół boiska. Dobra zagrywka, mamy szansę. Dobrze ustawiony znowu Marcin Możdżonek. Nie wiem, czy to nie byłby au, ale grajmy! Kurek nie trafia, coś niesamowitego.
Ale bierzemy challenge.
Będzie challenge. Będzie challenge.
Dotknięcie bloku, chcemy sprawdzić. Pokazuje From, że nie.
A jak myślisz, czy przy tym ataku, gdyby puścił tą piłkę Marcin?
Mógł być, mógł być out, no ale no stał. Akurat
No ale dobrze się ustawił, grał w obronie i tak ma grać Marcin. Nie ma co tutaj gdybać.
to my mieliśmy po swojej stronie właśnie kontratak. Nie skoń... Zobaczymy, czy może, może było po bloku.
Jeszcze jakaś konsultacja. Punkt dla Niemców. Remis po dziesięć. No dobrze, gramy. Ostatnie pięć punktów. Rafał Buszek wejdzie na boisko. No tak, Kolin na zagrywce, więc tutaj trzeba to przyjąć. Rafał Buszek palcami szybko do Łomacza i skończmy tą akcję. To jest nasze oczekiwanie, nasza nadzieja, że tak właśnie będzie. No ale muszą to nasi chłopcy zrealizować na boisko. Uwaga, jest palcami i trzeba to skończyć. Kiwka. Oj, będą grali kontrę Niemcy, uważajmy!
Bez punktu, bo leży Grozer. Sędzia przerwał tą akcję.
Co się dzieje? O co chodzi? Dlaczego ta akcja została przerwana?
Sędzia myślał, że jest kontuzja, a Grozer po prostu po ataku tam zderzył się z Kubiakiem i leżał trochę dłużej, nie podnosił się,
No dobrze, powtarzamy tą akcję. Vital Heynen łapie się za głowę.
bo mieli kontratak po swojej stronie.
Mieli kontrę. Mogli objąć prowadzenie. dziesięć do dziesięciu. No może teraz nam zacznie sprzyjać szczęście.
Uwaga, Colin. Palcami, dobrze, Rafał Buszek. Środek, jest punkt dla Polski.
Jest!
Mateusz Bieniek, jak ważne to było, aby zdobyć teraz ten jedenasty punkt. My prowadzimy, będzie zmiana powrotna, Mateusz Mika e, zmienia się z Buszkiem, a u nas Grzegorz Łomacz. I to jest to nasze ustawienie dobre. Jeden punkt, jeden punkt w tym ustawieniu zdobyć i mieliśmy, mielibyśmy dwa przewagi. Panowie, przy siatce prosimy o blok. Grzegorz Łomacz. Jest przyjęcie w zespole niemieckim, zagrają środkiem, nie było czego zbierać. Został na środku właściwie tylko Bieniek.
Który w ogóle nie skoczył, czekał na inny wariant rozegrania. I dopiero w momencie, gdy Beme już zaatakował, Mateusz podniósł ręce. Jest remis.
Uważajmy, uważajmy, bo Grozer będzie serwować. jedenaście do jedenastu. Kto pojedzie do Tokio? Niemcy czy Polacy? Grozer, przyjmujemy, ale będą kłopoty. Michał Kubiak zablokowany.
I znowu Beme.
dwanaście do jedenastu.
Najpierw w ataku, teraz w bloku nie było asekuracji.
Panowie, walczymy o wyrównanie stanu meczu. Jeszcze o czas prosi Stefan Antiga. Trzeba wybić z uderzenia Grozera.
Nie wrócił Łomacz po tej wystawie do asekuracji, nie pomógł swojemu koledze, ale zostawiajmy to, zostawmy tą akcję.
Beme bohaterem tej poprzedniej akcji. Tu już, proszę Państwa, trudno cokolwiek przewidzieć i cokolwiek nakazać zawodnikom. Kto wytrzyma to lepiej psychicznie? Komu dopisze trochę więcej szczęścia? Kto będzie miał więcej siły może w jakimś danym momencie? Ten zwycięży i ten pojedzie do Tokio na turniej interkontynentalny w kwalifikacjach do Igrzysk Olimpijskich w Rio. Niemcy prowadzą dwanaście do jedenastu. Jest przyjęcie w naszej drużynie. Czekamy na punkt. Bartosz Kurek, niestety Niemcy to bronią. Postawmy blok. Gramy wyblokiem. Zatorski jeszcze podbija. Oj, czy ta piłka przejdzie? Jest! Przeszła coś nieprawdopodobnego. Coś nieprawdopodobnego. Jest punkt dla Polski.
A tam Łomacz z Zatorskim nieprawdopodobną piłkę wyciągnęli.
Co to było? Co to było?
Teraz najpierw Paweł, później Grzegorz.
I Kurek. Brawo, brawo Polacy. To jest polska drużyna. No i teraz Michał Kubiak, może podbudowany jeszcze tym powodzeniem w ostatniej akcji. Zaskoczy jakoś Niemców. Jest dwanaście do dwunastu. Michał splasował piłkę, wyciągnął się do przyjęcia. Jeden blok!
Jest!
Blok! Kurek razem Z Bieńkiem! Niemcy teraz tracą do nas jeden, jedyny punkt, a my prowadzimy, prowadzimy trzynaście do dwunastu.
Nie wiem, czy to nie jest pierwszy blok Bartka w tym meczu, ale jakże ważny.
Niech to będzie pierwszy i jedyny, tylko żeby dokończyć tego seta zwycięsko. Był chyba jeszcze jeden blok. O czas poprosił Vital Heynen. Polska prowadzi trzynaście do dwunastu. Uspokójmy na chwilę emocje, proszę Państwa. Za chwilę wróćmy razem z naszymi zawodnikami na boisko. Bądźmy z nimi tam, w tym placu, w Max Schmeling Halle i pomóżmy. Wszystkie dobre fluidy teraz skierowane w kierunku biało-czerwonych. trzynaście dwanaście. I Michał Kubiak.
Zoba- Zobaczymy, jaką opcję wybiorą Niemcy. Ja bym skakał w ciemno do pierwszego tempa, do Böhme.
Poczekajmy, poczekajmy. Jak zaserwuje Michał Kubiak? Patrzmy, znowu splasowana piłka, grają środkiem. Punkt, Böhme trafił. No dobrze, jest trzynaście trzynaście. I teraz przyjąć zagrywkę Froma. To jest zadanie najważniejsze na teraz, na tę chwilę. Mówiliśmy Państwu, że zdecyduje dyspozycja dnia, a właściwie chwili. I tak teraz jest. Uwaga, remis trzynaście trzynaście. Dwóch punktów brakuje do wyjazdu do Tokia. Kto je zdobędzie? Zatorski, ciężko. Kubiak!
Jest!
Bloku! Po bloku, to było po bloku! Michał, kapitan, ratuje nasz zespół. Mamy piłkę meczową. czternaście do trzynastu. Ucałował Zatorski, teraz Kubiaka. Kubiak pokazuje do kibiców, pomóżcie! No i ostatni, ostatni na trybunach Mateusz Bieniek. W bardzo ważnym momencie swojej sportowej kariery. To może ponieść tą drużynę dalej do rozwoju. Ale trzeba wygrać z Niemcami. Uwaga! Pierwsza piłka meczowa, Bieniek!
Out.
Nie trafił. Ale blisko było. No i musimy grać dalej. Böhme będzie serwować. Mieliśmy piłkę meczową, trzeba o niej zapomnieć. Po czternaście. Spokojnie panowie, palcami Kubiak, do kogo Łomacz? Do Miki, jest punkt! Będzie drugi meczbol. Nie było teraz problemów. Bartosz Kurek będzie serwować. Zagrał tym ważnym blokiem. Może teraz pomoże zagrywką. Bartek.
Jest już ustawiony. piętnaście do czternastu. Mamy Żygadłę, mamy Mikę i mamy Łomacza przy siatce. Jak przyjmą zagrywkę Kurka Niemcy? Byle bez błędu. Bartosz Kurek, uwaga, mocno, dobrze, piłka w górze, czekamy na ten blok, jest blok, Niemcy, teraz, teraz albo nigdy, Polacy, Jest!
Jest!
szesnaście czternaście, Polska wygrywa w tiebreaku i pojedzie do Tokio na turniej interkontynentalny. Shinjuku czeka, brawo Polacy, wygrywają z Niemcami w Berlinie trzy do dwóch. Jesteśmy po prostu wyczerpani i szczęśliwi.
Radośni, zadowoleni. Gratulujemy naszym chłopakom męskiej, twardej gry.
No i słowa uznania dla Niemców. Ale tak to jest. Trzeci zespół ostatnich mistrzostw świata nie zagra na Igrzyskach Olimpijskich. A nasi, widzą to państwo, niektórzy płaczą, ale trudno się dziwić. Niezwykłe emocje. Dziękujemy, dziękujemy na trybunach. Och,
Filip Plem ociera łzy. Nieprawdopodobne emocje tak doświadczonego trenera.
nie wiem, nie wiem jak będziemy komentować dla państwa ten mecz finałowy. Na razie musimy się uspokoić. To było jedno z bardziej ekscytujących i emocjonujących spotkań, jakie miałem przyjemność i zaszczyt komentować w swoim życiu.
Tak, to wielka przyjemność być tutaj razem z państwem, cieszyć się ze zwycięstwa biało-czerwonych.
Ale mieliśmy tę akcję w końcówce, ta była taka walka, taka dramaturgia.
I jeszcze taniec radości naszych chłopców.
Tańczą.
Kibice wstali z miejsc.
Tak, Kurek w środku, Kurek w środku. Nieważne, kto ile zdobył punktów, ważne, że ta drużyna zwyciężyła. Bartosz Kurek przed tym meczem powiedział otwarcie, oto statystyki, a Bartosz powiedział, zapomnijmy, to nie jest drużyna mistrzów świata, nastąpiły zmiany, odeszło kilku doskonałych zawodników i nam jeszcze do nich trochę brakuje. I faktycznie nie ma Zagumnego, Wlazłego czy Winiarskiego, ale proszę państwa, może ten mecz będzie takim początkiem narodzin nowej, mocnej drużyny. A być może, jeśli Polacy, bo głęboko w to wierzymy, wywalczą olimpijski awans w Tokio w maju, któryś z tych mistrzów świata jeszcze wróci do zespołu. Wtedy wszystkie ręce na pokład, najlepsi jadą na igrzyska i walczą o ten upragniony medal. A teraz podziękowania kibiców. Podziękowania kibiców. My też dziękujemy Państwu za uwagę, ale proszę pozostać z nami, bo wrócimy jeszcze do naszego studia.
A zaszczyt komentowania tego meczu mieliśmy my. Piotr Dębowski, dziękujemy i pozdrawiamy.
Radosław Panas, dziękujemy za te wielkie emocje.
Do usłyszenia.